Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Patrycja, dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia, czwartek, a to fragment na dziś. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do Niego, aby Go dotknąć. W tym fragmencie chodzi o to, ym, że ludzie, którzy jakby mieli jakieś choroby, ym, jakby przepychali się do Jezusa, żeby On ich uzdrowić, uzdrowił. Ym, więc my powinniśmy robić podobnie ym, z naszymi prośbami w modlitwie. Czyli po prostu przepychać się, żeby starać się być jak najbliżej Boga, żeby jakby jak najszybciej te prośby spełnił. Ym, dlatego challenge'em na dziś będzie to, żebyście napisali trzydzieści razy ym, waszą prośbę, ym, którą chcielibyście przekazać do Boga, y, żeby On zobaczył, czy jesteście wytrwali i żeby po prostu po- pokazać Mu, że faktycznie tak jest. Ym, dlatego dziękuję Wam za oglądanie. Y, Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, cześć!